No witam z tej strony Axel i zapraszam na rozwiązanie konkursu Polonez 2020. Parę osób wysłało maila, także każdy dostanie tutaj oczywiście naklejki. Każdy z Was. Więc zobaczmy, co tam ludzie powysyłali. Jak miałby wyglądać Polonez w 2020 roku, gdyby nadal był produkowany. Więc wejdźmy sobie tutaj w tę pracę. Już Wam pokazuję. Pierwsza praca jest od Bartosza Wojtasika. Najpierw przeczytajmy może, co napisał. Praca na konkurs kanału Moto Retro Press, czyli moja wizja Poloneza, gdyby przechodził kolejne patoliftingi. No, teraz zobaczmy, jak to wygląda. Już go wczytuję. No, duży obrazek, już go sobie przeskalujemy. O, takiego mamy Poloneza, który nazywa się dokładnie Polonez Wisła Caro. No, ciekawa nazwa. I przód ciekawy, także światła zrobione i tutaj grill i zderzak, takie pod dzisiejsze standardy. Spoko, ładnie zrobione. Lecimy do następnej pracy. Także oczywiście Bartosz też dostaniesz naklejeczki. Teraz od GG U Game TV. Najpierw co napisał do nas? Polonez Caro plus Cyberauto. Ok. Zobaczmy, jak to Cyberauto wygląda. Aha, to tutaj mamy cały szkic, tak jakby. No zobaczmy sobie. Więc mamy i przód, i tył, i silnik, i z boku. No z przodu to bardzo futurystycznie wygląda, jeśli chodzi o tą <laughs> lewe górna część tutaj zdjęcia i obrazka. Z tyłu to stary Polonez. Silnik troszkę inaczej wygląda, a przód jak to zwykły stary Polonez. Ok, dziękujemy bardzo za kolejną tutaj pracę nadesłaną, także też dostaniesz nagrodę. Cyberauto 2020, silnik, tył, przód i bok. No dobra. Lecimy do następnej pracy od Karola Deca teraz. Co nam Karol napisał? Przeczytajmy. Moim zdaniem Polonez wyglądałby tak samo jak ponad 20 lat temu, z tą różnicą, że byłby hybrydą. Z przymrużeniem oka i pozdrowieniami Karol. No zobaczmy, co Karol wysłał. Od Karola Deca. Tutaj to na tle FSO. W ogóle coś wykombinował, wyczarował. No zobaczmy, co on tutaj wysłał po prostu. No, z przymrużeniem oka. I z tyłu siedzi Motobieda, z przodu Axel, Polonez 3000, hybryd, okej. Dobra, dziękujemy bardzo za kolejną śmieszną pracę. Też naklejeczki dostaniesz. Lama nam wysłał tym razem coś takiego. No, przeskalujmy sobie to znowu, bo znowu duży obrazek. Każdy obrazek ma inny, widzisz, format, więc muszę je przeskalować.
Jeszcze. No i co my tu mamy? Mamy Passata 2020. Aha, czyli to alternatywna historia, kiedy Volkswagen by wykupił FSO, tak? No dobra, dziękujemy Lama <laughs> za twoją wizję. Też oczywiście dostaniesz naklejeczki. Teraz wysłał nam Olix coś. Od Olixa mamy... No to chyba maluszek jest raczej. Nie, Polonez City 2020. Cena 35 tysięcy. Nie wiem, czy resztę dam radę rozczytać. Spalanie. Tutaj mamy napisany silnik chyba. Nadwozie sedan kombi. Okej, dobra, ale jeszcze coś nam tutaj wysłał Olix. No zobaczmy, co on tam jeszcze narysował. I tak rysujecie ładniej niż ja, także no to Polonez Caro 2020, taki tutaj z krzywymi kołami. Nadwozie sedan, kombi, cargo. Cena 45 tysięcy. I jeszcze jeden rysunek. Tutaj mamy, a tu mamy jakąś taką Polonez Cargo, nie, Polonez Camping, sorry, tak nie przeczytałem dokładnie. Polonez Camping, no ciekawie. Z tyłu można by było rozłożyć kopyta i spać. Także dziękujemy za kolejne rysunki, Olix, i też odezwij się na maila, to dostaniesz naklejeczki. Teraz mamy od Ranmik89 pracę, też powiększmy jego wiadomość, co on tutaj napisał, dłuższa wiadomość. Dzień dobry, gdyby FSO ciągle produkowało Poloneza, zapewne wciąż by miał ten sam szkielet. Zmieniłby się front oraz formy do wytłoczeń paneli zewnętrznych, ale przykładowo cały front drzwi lub tył wciąż można by było zamontować sobie z wszystkich modeli od Borewicza po Caro Plus. Silnik 1.5 OHV otrzymałby wtryski, a w środku znajdowałyby się panele dedykowane firmy Manta. Tak jest! Manta wszędzie, nawet i w Polonezach by robiła. Poniżej moja propozycja wizualizacji Traka Roya na stalówkach z kołpakami oraz nowego Caro Orciari. Pozdrawiam serdecznie. No zobaczmy. Ranmik 89 właśnie wysłał tutaj trzy obrazki. Nie, dwa obrazki, sorry, pierwszy to był ten tekst tutaj, który pokazywałem, więc zobaczmy najpierw to, tylko też muszę przeskalować, bo duży, duży format ma ten rysunek. Momencik. No, powolutku zbliżamy się do efektu. Jeszcze troszeczkę przeskalujemy, no zobaczmy. Jeszcze raz może ja ten tekst pokażę, co on tam napisał, bo już sam nie pamiętam. Pierwsza wersja jaka była? Jeszcze raz zobaczmy. Pierwsza wersja to było Traka Roya na stalówkach z kołpakami oraz nowe Caro Orciari, ok. Czyli to jest chyba Caro Orciari, a Trak Roya na stalówkach zaraz zobaczymy, ale to całkiem ciekawie wygląda, muszę wam przyznać, z tymi kwadratowymi światłami. Nie wiem, osobiście uważam, że to na razie najlepsza praca, ale to i tak każdy wygrywa, ale według mojej subiektywnej tutaj oceny to jest najlepsza chyba praca.
Przynajmniej najbardziej mi się podoba, tak? Bo tam każdy sam sobie może ocenić, co się komu podoba. I tu mamy tego traka Roya na stalówkach, też z takimi kwadratowymi światłami. No całkiem ładnie to wygląda. Całkiem ładnie to wygląda. Może ktoś kiedyś któryś z tych projektów, które dzisiaj pokazuję, zrealizuje. Może ktoś to zrealizuje, a może FSO. Także dziękujemy bardzo. Retrorama chyba tutaj jest jego fanpage na Facebooku. Sprawdźcie, czy to jest jego stronka. Jeśli tak, to zostawcie lajka. Może tam jakieś właśnie ciekawe rzeczy też o polonezach lub ich innych autach można będzie znaleźć. Dobra, teraz mamy pracę od Victor X Gaming, który z tego co mi wiadomo też ma poloneza, ale prawdziwego. I zobaczmy, co napisał. Szczerze, byłoby lepiej, jakby produkowali tak, jak był, ale jakiś prototyp zrobiłem. A na pierwszym zdjęciu moje caro z kanału Victor X Gaming. Pozdrawiam serdecznie, Wiktor. No zobaczmy, co Wiktor nam wysłał. Na pierwszym zdjęciu mówisz, tak? Czyli to jest, już to zmniejszamy, zobaczmy. Czyli to będzie twój prawdziwy polonez, odrysowany, tak? Ale pokażmy sobie wszystko, ja tam, widzisz, zrobiłem konkurs, taką tutaj drobną zabawę. No to pokazujemy wszystko, jak mamy się bawić, no to wszyscy. Wszyscy i ze wszystkim, prawda? Nie trzeba być smutasem w życiu. O, to jest właśnie, mówisz, że twoje caro. Elegancko narysowane i bardzo ładnie wyglądające caro. Oczywiście ten stary rocznik z lat 90. No ale zobaczmy teraz już, myślę, konkursowe prace. Też od Wiktora. Czyli tutaj mamy, no też w sumie zwykłe caro, ale okej. Czyli no załóżmy, że tak by wyglądał w 2020 roku. No ale zobaczmy, co jeszcze dalej wysłał, bo widzę, że tutaj od niego kilka jest obrazków. Aha, pomalowany flamastrami. Dalej co mamy? Aha, tutaj mamy jakiegoś Borewicza. Tutaj jeszcze raz to samo zdjęcie, co mieliśmy. I jeszcze jedna praca. Aha, coś takiego. Czyli tak by wyglądał w 2020 roku, zgaduję, tak? Z takim ściętym przodem. No dobrze. No dobrze. Zobaczmy następną pracę, już ostatnią. Już na dzisiaj ostatnią. Kto to wysłał i co takiego? Jest to praca od Wyszyn TV. Cześć, wysyłam swój rysunek na konkurs, czyli Poloneza Coupe Eco GTI 1.6. Pozdro. No zobaczmy, jak ten Coupe Eco GTI wygląda. Też musimy to troszeczkę zmniejszyć, bo duży rysunek.
Jeszcze tutaj raz. No jeszcze musimy to zmniejszyć. No Eco Coupe GTI jeszcze, bo się nie mieści na ekranie. Moment. Aha, coś takiego. Trochę wygląda jak jakiś Opel. Z tyłu taki spoiler. No też ciekawa wizja. Poloneza mało przypomina, ale no jak na rok 2020 mógłby tak wyglądać, prawda? Z taką troszeczkę podwyższoną maską. Nawiasem mówiąc, możecie sobie wpisać, jak wyglądałby Polonez Truck, gdyby był produkowany nadal przez DW. Wpiszcie sobie na Google Polonez Truck 2003 Muzeum w Chlewiskach. No i ten truck tam jest taki srebrny do obejrzenia. No troszeczkę podobny też do tego tutaj. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o rozwiązanie konkursu. Oczywiście każdy z Was tam proszę niech odpowie na maila z prośbą o podanie adresu, to Wam wyślę te naklejki. No i możemy w przyszłości zrobić jakiś jeszcze następny konkurs, może teraz coś z grami komputerowymi czy konsolowymi. Może coś podsuniecie teraz w komentarzach, jakieś pomysły, albo też coś z Polonezem jeszcze. Na przykład mógłby być jakiś... Może każdy mógłby wysłać zdjęcie swojego Poloneza, na przykład, jeśli ktoś z Was ma, czy kilka zdjęć, jak wyglądają Wasze Polonezy, jak są zadbane, albo filmik na przykład, to też byśmy jakieś naklejki rozlosowali, albo właśnie narysować, każdy mógłby jakąś postać z gier komputerowych lub konsolowych retro i też rozlosuję jakieś naklejki, na przykład retro archiwizacji. Także to tyle. No, dziękuję za wzięcie udziału w tym konkursie i za obejrzenie tego filmiku. No i zapraszam dalej do obserwowania moich kanałów, czyli Moto Retro Press i Retro Archiwizacja. Na razie, cześć.